Tradycyjnie, zgodnie z ustaleniami, porozmawiamy o przygotowaniach do sezonu. O szczegółach rozmawiamy z Mariuszem Misiurą, trenerem, współtwórcą, mózgiem ostatniego sukcesu. Panie trenerze, serdecznie Pana witam i na początek to, co najbardziej interesuje sympatyków, kibiców, fanów. Proszę powiedzieć, komu Pan zaufał, nazwisko, pozycja i dlaczego.
Dzień dobry. Dziękuję tutaj za miłe słowa. Jakby pozwolę sobie zachować taką skromność i powiedzieć, że jakby byłem jednym z wielu osób, które się przyczyniły tutaj do tego sukcesu, bo mówię, rozpoczynając od zarządu, dyrektora sportowego, prezesów, zawodników i sztabu, to jakby uważam, że wszyscy, każdy dołożył dużą cegiełkę do tego, żebyśmy byli w tym miejscu, w którym jesteśmy. Tak samo kibice, ludzie, którzy w jakiś sposób byli z nami na dobre i na złe. E, więc jakby to wszyscy, wszyscy ci wszyscy jakby są odpowiedzialni za to, że dzisiaj jesteśmy w pierwszej lidze. Możemy się cieszyć z tego, że gram na tym poziomie rozgrywkowym. E, powiem tak, po sezonie w takiej luźnej rozmowie e, z dyrektorem sportowym i z moimi asystentami, ja nie chciałem się pozbywać nikogo, bo jakby zdaję sobie sprawę, jakie to nie jest, jakie to przykre uczucie zrobić awans do pierwszej ligi i odejść w takim momencie, więc jakby tutaj e, najnormalniej w świecie na, na początku chciałem, żeby wszyscy zawodnicy zostali, później gdzieś tam analizując poszczególne osoby e, z takimi większymi detalami, no to uznałem, że e, dla przykład dla takiego Kamila Niewiadomskiego będzie dużo lepszym rozwiązaniem, jeżeli pójdzie do innego klubu i będzie miał szansę na regularną grę, bo jakby tutaj co do jego pracy na treningach nie mieliśmy zastrzeżeń, ale gdzieś tutaj jeśli chodzi o rywalizację jego z Pawłem Moskwikiem, no to ją wyraźnie przegrał i myślę, że dla niego samego, żeby dzisiaj zrobić krok do przodu, najważniejsze jest dla niego regularnie grać, a ja tej gry regularnie mu dać nie mogłem. Odeszli od nas tak samo Krzysiek Winglarek trafił do Polkowic, Łukasz Bogusławski trafił do Raduni, więc jakby tutaj odeszło od nas tak naprawdę razem pięciu zawodników. Na tą chwilę dołączyło pięciu, oczywiście no tutaj wspomniani, niewspomniani Maciej File i, i Dawid Barnowski trafili do Ekstraklasy, więc tutaj e, pamiętam wakacje miałem, że tak powiem, mentalnie nie do końca dobre, bo w drugi dzień mojej wakacji wyjechałem z żoną i z dzieckiem, zadzwonił do mnie Firek, mówiąc, że no, przyjmie ofertę z Ekstraklasy, co mnie tak naprawdę ucieszyło, że nasz jeden i drugi zawodnik trafił do Ekstraklasy. Cieszę się bardzo, że my jako sztab mogliśmy jakąś cegiełkę dołożyć do tego, że dwóch zawodników jest dzisiaj, ma status dzisiaj zawodników Ekstraklasy. Mam nadzieję, że w najbliższym meczu ligowym w piątek zadebiutują. E, więc tutaj e, wtedy te, te wakacje, że tak powiem, mentalnie nie były do końca udane, bo gdzieś się martwiłem, gdzie my teraz znajdziemy takiego świetnego napastnika. No ale tak jak mówię, doszło do nas dzisiaj pięciu zawodników na dzień dzisiejszy. Dzisiaj doszedł do nas nowy zawodnik Szymon Krocz, napastnik ze Śląska Wrocław. Dołączyli do nas już wcześniej Krajewski z Legii dwa, Warszawa, Kędzia z Kalisza, Błyszko z Wisły e, Puławy, więc jakby te wzmocnienia, które gdzieś tam zrobiliśmy, to jakby były takie przemyślane, już tych zawodników wcześniej wyselekcjonowaliśmy, w jaki sposób byliśmy na nich zdecydowani i przekonani i wierzymy, że oni podniosą, że tak powiem, wartość naszego zespołu.
Panie trenerze, szeroka kadra pana podopiecznych. Nie chodzi o nazwiska, tylko może w ten sposób bramkarze, ilu obrońcy, pomocnicy.
Mhm. Tu jeszcze w ostatniej chwili doszedł do nas Kuba Wawrzyk, jakby pojawiła się taka opcja, żebyśmy mogli ściągnąć Kubę w momencie, kiedy gdzieś Polonia podpisała kontrakty z dwoma zawodnikami, więc też się cieszę, że Kuba jest tutaj z nami. Uważam, że będzie dużym wzmocnieniem. Co do ilości kadry, to to na razie też jest takie jeszcze, bym powiedział, w przebudowie. Mamy na tą chwilę pięciu bramkarzy, którzy trenują tutaj pod okiem Piotrka Misztala. Na tą chwilę mamy pięciu środkowych obrońców, włączając Maxa Brejniaka, młodzieżowca z Akademii. Jeszcze myślimy nad tym, żeby któremuś z młodych zawodników się przyjrzeć i jakby dać go do pierwszej drużyny, bo jakby potrzebujemy sześciu środkowych obrońców, żeby mieć w jakiś sposób tutaj nawet możliwość rozegrania gry wewnętrznej. Jeśli chodzi o pomocników, to jest to duża liczba zawodników na dzień dzisiejszy, około dwunastu trzynastu, więc tutaj uważam, że mamy duże pole do manewru. Napastników tak samo jest na dzień dzisiejszy sześciu. Większość z nich to są młodzieżowcy. Ale tak jak mówię, to jest tutaj jakby koncepcja, która jest od pierwszego dnia mojej tutaj pracy w tym klubie, żeby w każdym roku dokoptować jakichś młodych zawodników z akademii, którzy się jakby tutaj wychowują w tym środowisku, żeby jakby każdy zobaczył, że ma szansę, żeby zaistnieć. Przykład właśnie Dawida Barnowskiego, który tak świetnie się pokazał jako młodzieżowiec, że zobaczył go zespół Ekstraklasy. To uważam, że tutaj otwarte drzwi są dla wszystkich tych młodych zawodników, że jeżeli będziesz trenował dobrze, będziesz grał dobrze w lidze, to za chwilę Pruszków będzie dla Ciebie taką trampoliną do wyższej ligi.
Panie trenerze, w związku z tym, że jeszcze jest otwarte okienko transferowe, czy czynicie zarząd klubu, pan, starania o ewentualne pozyskanie jakiegoś nabytku?
No tak jak powiedziałem ostatnio, że ja jest, pracuję tutaj trzeci rok w tym klubie i nigdy e, osoby, które są decyzyjne, za każdym razem dotrzymały słowa. E, ustaliliśmy, że musimy tą kadrę poszerzyć, e, patrząc na to, jak to wyglądało w poprzednim sezonie. Na tą chwilę odeszło pięciu zawodników, doszło pięciu, mm, więc e, najnormalniej w świecie potrzebujemy jeszcze dwóch zawodników do większej rywalizacji, do większej rotacji, do większych możliwości. Teraz już jakby wiemy, że najprawdopodobniej w najbliższym meczu nie zagra Kuba Wójcicki, który ma uraz. Nie wiem, na ile to jest poważne i na ile ta przerwa jego e, będzie, jak będzie długa, więc jakby tutaj mówię, no my musimy od razu reagować. E, wierzę, że e, ludzie w zarządzie, dyrektor sportowy to są mądrzy, świadomi ludzie, co pokazali przez ostatnie dwa lata i wiedzą, wierzę, że w odpowiednim czasie teraz zareagują i sprawią, że ta kadra będzie jeszcze szersza.
Panie trenerze, przygotowując się do tych, do tego spotkania, do tej rozmowy, wyczytałem, że w dwudziestosiedmioosobowej szerokiej kadrze jest aż dwunastu zawodników w przedziale lat osiemnaście dwadzieścia. Nie tylko sztab szkoleniowy, ale i kibiców cieszy, że wciąż to, co pan powiedział, współpraca rozpoczynająca się od Akademii Piłkarskiej poprzez juniorów, bo przecież taki zespół mamy, drugą drużynę i to owocuje.
No, ja ogólnie poszedłbym jeszcze w coś takiego, że chciałbym, żebyś, żeby Państwo przeanalizowali średnią wieku od momentu, kiedy ja się pojawiłem w klubie, że ona cały czas spada, jest coraz mniejsza średnia wieku, a wyniki są coraz lepsze. To ja uważam, że to jest taki balans jest niesamowicie trudny do osiągnięcia, że e, cały czas odmładzasz, odmładzasz drużynę, a coraz lepsze wyniki osiągasz. E, patrząc na zespoły, z którymi rywalizujemy, to jest wręcz odwrotnie. Za wynikami idzie cały czas jakby powie-, zwiększanie się średniej wiekowej, więc jakby uważam, że model pracy, jaki przyjęliśmy, jest, jest bardzo dobry. Yy, czy w jakiś sposób, no tak się moim zdaniem powinno pracować. Teraz tylko mówię, jeszcze więcej muszą ci młodzi chłopcy pokazać na treningach, żeby nikt nie powiedział, że oni na wyrost dostają po prostu szansę, tylko że oni muszą na treningach po, no, jakby udowodnić, że, że na to zasługują i wierzę, że w przypadku tutaj kilku zawodników w tym sezonie, jak Proczek, jak Nowaczek, jak Janasz, jak Krajewski, że to będzie taki moment, że oni mocniej zaznaczą swoją osobę w tej drużynie.
Panie trenerze, przed meczem inauguracyjnym W mediach ukazała się sucha tabela. Znicz znalazł się tam na dziesiątym miejscu. Proszę powiedzieć, czy w czerwcu przyszłego roku ta pozycja zadowoliłaby trenera, zespół i kibiców?
Znaczy powiem tak, że e, może nie odpowiem stricte na to pytanie, ale e, najpierw staram się dzisiaj obejrzeć jak największą ilość spotkań moich przeciwników w lidze, żeby zrozumieć, z kim dzisiaj rywalizuję i na co tak naprawdę możemy sobie, że tak powiem, pozwolić. Jakby bolą na pewno mnie i drużynę słowa ludzi w mediach, którzy już jakby nas skazali na spadek z tej ligi, jeszcze tak naprawdę dobrze nie rozpoczynając tej, tej rywalizacji. Ja w jakiś sposób tutaj codziennie wierzę w pracę swojej drużyny, wierzę w pracę swoich zawodników, wierzę w ich potencjał i talent i powiem, odpowiem tak, że ja myślę, że większość z nich zasługuje, żeby nawet grać w Ekstraklasie, więc jakby dużo szybciej mi jest do tego, żeby patrzeć, że drużyna Znicza Pruszków powalczy o wyższą ligę, niż spadnie do niższej.
Panie trenerze, analizując to, co nas czeka na osiemnaście zespołów, jaki aktualnie grają w pierwszej lidze, pozwolę sobie zauważyć, że tylko Resovia, Chrobry i Znicz nigdy nie dostąpili zaszczytu gry na najwyższym poziomie. Natomiast przeciwnicy, chociażby Wisła, wielokrotny mistrz Polski, wielokrotny wicemistrz Polski, nie będę wymieniał, prawda? I powinni kibice mieć świadomość, bo to, że pan i zespół ma, że nie zawsze będzie słodko, nie zawsze będzie lekko, ale pana zdaniem, które mecze, bo każdy wynik każdego meczu ma znaczenie, które mecze, czy na przykład pierwsze trzy, cztery kolejki mają większe znaczenie, czy te trzy ostatnie?
Znaczy wszyscy nazywają teraz tą ligę Ekstraklasą B i ja się pod tym jakby też podpisuję, bo uważam, że tak silnej ligi nigdy nie było, dlatego uważam, że my wszyscy powinniśmy już na wstępie docenić, że my w tej lidze w ogóle jesteśmy, że jakby, żeby dzisiaj być, tak jak pan powiedział, wśród piętnastu zespołów, które do tej pory e, występowały w Ekstraklasie, to trzeba sobie zdać sprawę, jaka dobra praca musiała być wykonana, że my jesteśmy w ogóle w tym gronie, że jakby nikt nam nie dał jakiegoś wilczego biletu, nikt nam, nie wiem, nie zaprosił nas, czy my nie wykupiliśmy miejsca sobie w tej lidze, tylko my jakby ciężką, mądrą pracą sobie to prawo gry w tej lidze wywalczyliśmy. I teraz, e, tak jak już powiedziałem na wstępie, że kibice muszą w jakiś sposób y, no, zrozumieć, że my jakby raczkujemy w tej lidze i jednocześnie, że my jesteśmy tak ambitnymi ludźmi, że my się nie położymy przed Wisłą Kraków, my się nie podłożymy przed Termalicą, my się nie położymy przed Lechią Gdańsk, przed tymi zespołami, które mają bogatą historię, które jeszcze do niedawna grały w Ekstraklasie, to my w jakiś sposób z uśmiechem na twarzy podejdziemy do tej rywalizacji i się przekonamy, czy na pewno to nie nasz poziom.
I tego bardzo serdecznie panu i ekipie życzę. A teraz w związku z tym, że tak jak już powiedzieliśmy, jesteśmy po pierwszym meczu. Przecież ja też śledziłem, nikt nie postawił nawet na remis Znicza z Resovią. Okazało się inaczej. I oby tak, panie trenerze, jak najdłużej, a mnie się wydaje, mam prawo do tego, jeżeli się utrzymamy na kolejny sezon, będzie to już ogromny sukces. I tego też bardzo serdecznie życzę.
Dziękuję, nie chciałbym tutaj wyjść na jakiegoś zarozumialca, ale we wtorek przy takim pierwszym spotkaniu z moim sztabem, kiedy rozmawialiśmy stricte o planie na mecz, to powiedziałem swojej, swojemu sztabowi, że my ten mecz wygramy, że patrząc na e, naszą charakterystykę, na nasz plan, wierzę, że to się obroni na boisku i że wygramy. Tak samo pamiętam jeszcze w dniu meczu przyszedł do mnie prezes Sylwiusz z pytaniem, czy, czy wygramy. Ja mówię, że jak najbardziej, że wierzę w to bardzo i cieszę się, że mówię, yy, przychodząc tutaj dwa lata temu, yy, był to zespół, który w ostatniej kolejce utrzymał się w drugiej lidze. Yy, widziałem, że tak powiem, taki lęk u osób, co będzie w przyszłym sezonie, czy my się utrzymamy, czy dalej będziemy grali w drugiej lidze. Zawodnicy, widziałem, jaki stres przeżywali w momencie, kiedy yy, gdzieś tam widmo spadku z ligi do trzeciej im groziło. I teraz prze, przeżywanie z tymi samymi ludźmi zwycięstwa w pierwszej lidze to jest to coś niesamowitego, bo jakby e, tutaj po ostatnim gwizdku, kiedy zawodnicy cieszyli się z kibicami, specjalnie sobie stanąłem dwadzieścia metrów za nimi, patrząc na zawodników, patrząc na trybuny i ten, tak przez oczy przemknęły mi takie różne sytuacje, jakie miały miejsce przez te ostatnie dwa lata, e, jakie przeszliśmy, mówię, od zespołu, który utrzymał się ledwo co w drugiej lidze, dzisiaj do pierwszej lidze, do pierwszej ligi. Ci te same osoby przeżywają pie-, piękne emocje i mówię, i cieszmy się tym, przeżywajmy to jakby, nie zakładajmy, że złych scenariuszy, tylko jakby szukajmy pozytywów, a być może będzie nam dane przeżywać jeszcze piękniejsze chwile, tylko my musimy wszyscy na to sobie ciężko zapracować.
I tego bardzo, bardzo serdecznie życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.